Hej, witam bardzo serdecznie w moim pierwszym filmie na kanale, który oczywiście będzie poradnikiem. I pierwszy poradnik, który w ogóle będzie na moim kanale, jest to, jak zainstalować mody do Friday Night Funkin'. E, na początku oczywiście musimy zainstalować grę w ogóle, więc wchodzicie w przeglądarkę, wpisujecie e, Friday Night Funkin' Game, mi się tu wyświetla. I wchodzicie w Friday Night Funkin' by Ninja Muffin dziewięć dziewięć i tutaj was przekierowuję na tą stronę. I don, e, download now. Tutaj klikacie no thanks, czyli żeby nie płacić. I najle najlepiej tą wersję. Jeżeli macie e, Maca albo Apple'a, to tu. A jeżeli macie chyba Linuxa, jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj. Jeżeli już pobraliście, ja na razie to jest poradnik na Windowsa jak coś, bo ja nie wiem, jak to działa na na przykład Apple'u albo na Linuxie. E, tylko wiem, jak to działa. Jak już pobierzecie, e, to to się pobierze w zip. Wchodzicie w to, zakładacie nowy folder, na przykład nowy folder. Na przykład, nie wiem, ja to dam jako poradnik. Wy możecie oczywiście jak chcecie. Przenosicie to wszystko do tutaj. I teraz macie w tu. I teraz jak wejdziecie w Funkin, to wchodzi wam do gry. Ale to jest jak pobrać mody, więc wchodzicie na stronę Game Banana. Game Banana. No i tutaj macie mody do pobrania. Jeżeli wejdziecie tutaj na górze Friday Night Funkin' i tutaj macie różne mody. Um, Na przykład, jak na przykład nie wiecie, czy dany nie jest na przykład jakimś skamem, bo dużo na przykład jest, na przykład weźmy Sky, na przykład ten mod, tutaj widzicie, są jakieś inne wersje Sky i najlepiej patrzcie na takie, które wyglądają najlepiej, czyli na przykład i mają naj, jakby najlepsze opinie i tak dalej, najwięcej pobrań. Na przykład to, to już jest na sto procent dobry.
E, więc tak. I tutaj jest, jak chcecie pobrać moda, wchodzicie na przykład, musicie zejść na dół, manual download, teraz download i musicie poczekać, aż się wam załaduje. Więc czekamy. Tutaj będzie cięcie, więc widzimy się, jak już mi się to zainstaluje. Jak już widzicie, pobrało mi się, więc otwieramy plik. W środku mamy to wszystko, co było wtedy. Dlatego wybieracie tutaj nowy folder, folder następny i teraz na przykład nazywacie go Sky. I to wszystko, co było tu, wkładacie znowu tu. I teraz jak już to włożyliście, wchodzicie w Funkin i, i zobaczymy, czy działają mody. No jak widzicie, działają. I możecie zagrać ze Sky.
Getting freaky on a Friday night yet.
Więc no, myślę, że wam się spodobało. Naprawdę nie, nie musicie, nie musicie pobierać gry, tylko możecie po prostu od razu możecie pobrać po prostu moda. Więc tak. No, no, na końcu możemy zagrać jeszcze jedną rundkę szybko ze Sky. I ja myślę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z poradników z gier na przykład, mogę zrobić poradnik, jak zainstalować mody do też innych gier, ale to dopiero na zero łapek w górę. Czyli nie, może będzie, nie wiadomo kiedy, bo ja nawet nie wiem, kiedy wypuszczę ten filmik. Mam nadzieję, że jak najszybciej to wypuszczę. No. Jak widzicie, mody działają. Jest kilka jeszcze modów, które możecie pobrać stamtąd. Na przykład jest, jeżeli chcecie, to sobie wejdźcie do, na taki kanał Merez. Merez chyba się tam nazywał. I on tam w opisie daje tego, linki do tych modów. On jest z tej samej strony, te linki będą. Czyli z tej Game Banana. Więc nie bójcie, że to scam. Jak widzicie, wszystko działa. Bez zastrzeżeń. Pobrałem już z tego trzy mody i na razie wszystkie były legitne. Więc No, zaraz się będzie kończył.